W zadaniu pierwszym będziemy rozwiązywali algebraicznie i graficznie układy równań. Czyli spójrzmy, tu mamy pierwszy układ równań, rozwiążmy go najpierw metodą graficzną. Czyli od czego zaczniemy? No musimy doprowadzić oba te równania do takiej postaci, czyli y równa się reszcie równania. No to tak, tutaj jeżeli chodzi o to pierwsze równanie jest super, możemy to sobie przepisać. Natomiast w przypadku tego drugiego równania musimy x przenieść na stronę prawą, czyli y równa się minus x dodać siedem. Tutaj oczywiście uważajcie zawsze na znaki. W kolejnym kroku wybieramy sobie punkty, które, które będziemy zaznaczali w układzie współrzędnych, czyli na przykład pod x podstawmy sobie minus trzy, a wówczas jedna trzecia razy minus trzy to będzie minus jeden, minus jeden plus trzy to będzie dwa. Następnie w miejsce x podstawmy trójkę, czyli jedna trzecia razy trzy to będzie jeden plus trzy, cztery. No i te punkty zaznaczamy, czyli mamy minus trzy, dwa oraz punkt trzy i raz, dwa, trzy, cztery. Łączymy i to będzie nasz wykres tej funkcji. Oczywiście ten wykres tutaj możemy sobie swobodnie przedłużyć. Zobaczymy, czy będzie nam to potrzebne. Następnie to samo robimy z tym drugim równaniem, czyli na przykład jako x podstawmy sobie minus jeden, czyli jeżeli dostawimy minus do minus jedynki, to będziemy mieli jeden, jeden plus siedem da nam osiem, czyli mamy minus jeden raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no akurat się zmieściliśmy. No i następnie podstawmy sobie jeszcze powiedzmy czwórkę. Czyli tak, jeżeli do czwórki dostawimy minus, to mamy minus cztery, minus cztery plus siedem to będzie trzy, czyli mamy punkt o współrzędnych cztery raz, dwa, trzy tutaj. No i teraz łączymy sobie te dwa punkty. No i zauważcie, że akurat mieliśmy szczęście, no bo tutaj te dwie proste nam się przecięły. Czyli to oznacza, że ten punkt będzie rozwiązaniem naszego układu równań. No i musimy odczytać x oraz y. Jeżeli chodzi o x, mamy trójkę, jeżeli chodzi o y, mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli zapiszemy rozwiązanie x równa się trzy oraz y jest równy cztery. Jest to układ równań oznaczony. W kolejnym kroku rozwiążmy sobie ten układ równań może metodą podstawiania, no bo mamy tutaj już wyznaczonego y, czyli zaczynamy dokładnie tak samo. Natomiast skoro my wiemy, że y jest równy minus x plus siedem, no to to minus x plus siedem podstawimy w miejsce y do tego pierwszego równania. No dobra, to lecimy. Czyli mamy tak, zamiast y minus x plus siedem równa się jedna trzecia x dodać trzy. No i ja może obie strony tego równania pomnożę przez trzy, żeby się pozbyć po prostu tutaj mianownika. Oczywiście drugie równanie musimy sobie przepisać.
Mnożymy przez trzy, czyli mamy minus trzy x plus dwadzieścia jeden równa się jeden x, czyli po prostu x dodać dziewięć, przepisujemy, minus x plus siedem. No i teraz musimy to sobie uporządkować, czyli x na lewą stronę, czyli minus trzy x odjąć x równa się dziewięć odjąć dwadzieścia jeden. Drugie równanie przepiszemy. No i redukujemy wyrazy podobne. Minus trzy odjąć jeden to minus cztery x. dziewięć odjąć dwadzieścia jeden to będzie minus dwanaście. No i obie strony dzielimy przez minus cztery. Tutaj y to minus x plus siedem. Zatem z tego równania mamy, że x jest równy trzy i skoro mamy wyznaczonego x, to do tego drugiego równania pod x podstawimy tą trójeczkę, czyli y to będzie minus trzy plus siedem, no czyli otrzymamy cztery. No i zauważcie, że czy tym sposobem, czyli czy metodą podstawiania, czy metodą graficzną, oczywiście wynik musimy otrzymać dokładnie taki sam. No dobra, spójrzmy teraz na podpunkt B. Także może zaczniemy od metody graficznej, czyli to pierwsze równanie jest w porządku. Mamy y równa się minus dwa x plus dwa. Tutaj zostawimy y, czyli cztery y równa się minus trzy x odjąć dwanaście. No i żeby mieć samego y, musimy obie strony podzielić przez cztery, czyli y to minus dwa x plus dwa, a tutaj y to minus trzy czwarte x odjąć trzy. No i mamy już doprowadzone oba równania do takiej postaci, jaką byśmy chcieli, czyli teraz podstawmy sobie punkty. No na przykład w miejsce x tutaj podstawmy minus dwa, czyli minus dwa razy minus dwa to będzie cztery, cztery plus dwa to sześć. Podstawmy sobie jeszcze może dwójkę, czyli minus dwa razy dwa to minus cztery, minus cztery plus dwa da nam minus dwa. Te punkty zaznaczamy, czyli mamy tak minus dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj dwa minus dwa. Łączymy i to jest nasz pierwszy wykres. Spójrzmy teraz na drugi, czyli w miejsce x podstawmy minus czwórkę. Czyli mamy tak, minus trzy czwarte razy minus cztery pierwsze i odjąć trzy. Liczba ujemna razy ujemna da nam wynik dodatni.
Czyli minus trzy razy minus jeden to będzie trzy, trzy odjąć trzy to będzie zero, czyli mam punkt minus cztery, zero, tutaj zapiszmy. Następnie w miejsce x możemy podstawić czwórkę, czyli minus trzy czwarte razy cztery to minus trzy, minus trzy odjąć trzy to będzie minus sześć. Mamy minus cztery, zero, czyli raz, dwa, trzy, minus cztery, zero tutaj i cztery minus sześć, czyli cztery raz, dwa, trzy, cztery raz, dwa, trzy, cztery, pięć minus sześć tutaj. No czyli jak widzicie, na razie te dwie proste nam się tutaj nie przetną, czyli jeszcze jeden punkt fajnie byłoby gdzieś tutaj sobie wyznaczyć. Czyli podstawmy sobie na przykład w miejsce x, no niech to będzie piątka. Czyli mamy tak, minus dwa razy pięć to minus dziesięć, minus dziesięć plus dwa to minus osiem. No i mamy punkt pięć minus osiem, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz sprawdźmy, dwa, cztery, pięć, tak tutaj. I minus, tu mamy minus sześć, czyli minus siedem, minus osiem tutaj, czyli to powinno nam wystarczyć. No i może sobie połączmy o to w ten sposób. No i teraz zobaczcie, że te dwie proste już teraz nam się przetną. Przetną nam się akurat tutaj w tym punkcie, czyli nie musimy dodatkowego punktu wyznaczać. No i należy sobie odczytać współrzędną x-ową, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery oraz to, co mamy na y, czyli na y mamy dwa, cztery, minus sześć, czyli nasza odpowiedź to x równa się cztery, y to minus sześć. No i jeszcze rozwiążmy może ten układ równań, tym razem może metodą przeciwnych współczynników. Może ja to sobie przepiszę, czyli mamy y równa się minus dwa x plus dwa oraz cztery y plus trzy x równa się minus dwanaście. No dobra. Czyli tak, żeby mieć przeciwne współczynniki przy y, to pierwsze równanie musimy pomnożyć przez minus cztery, no bo wówczas tu będzie minus cztery y, a tu będzie cztery y. No to lecimy. Mamy minus cztery y równa się osiem x odjąć osiem, no bo mnożymy i ten, i ten wyraz także przez minus czwórkę, a to drugie równanie przepiszmy. Plus trzy x odjąć równa się minus dwanaście. No i może to sobie tak jeszcze ładniej uporządkujmy, żeby to lepiej było widać, czyli tego x także przenieśmy na stronę lewą, czyli mamy minus cztery y odjąć osiem x równa się minus osiem, a tutaj cztery y plus trzy x równa się minus dwanaście. Dodajemy stronami, czyli tutaj oczywiście mamy zero, minus osiem plus trzy to będzie minus pięć x, a minus osiem odjąć dwanaście to minus dwadzieścia, no i obie strony dzielimy przez minus pięć, zatem x jest równy cztery. Mamy x, no to gdy mamy x, jeszcze chcemy wyznaczyć y, a więc wybierzmy sobie dowolne równanie, na przykład to, no i pod x podstawimy czwórkę.
Czyli y to będzie minus dwa razy cztery, czyli minus osiem, dodać dwa, czyli tutaj otrzymamy minus sześć, czyli nasze rozwiązanie to x równa się cztery, y to minus sześć. No i zauważcie, że czy tym, czy tym sposobem oczywiście wyniki otrzymamy dokładnie takie same. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj także rozwiązujemy najpierw układ równań metodą graficzną, czyli oba równania doprowadzimy do takiej postaci. Czyli mamy minus dwa y równa się minus trzy x plus cztery. Zostawiamy te y po lewej stronie, a całą resztę oczywiście przenosimy na lewą stronę. Tutaj minus y równa się minus trzy x dodać pięć. Następnie musimy obie strony tego równania podzielić przez minus dwa, aby mieć tylko y. I wówczas tu otrzymamy trzy drugie x odjąć dwa, tak? cztery przez minus dwa da nam minus dwójkę, a tutaj dzielimy obie strony przez minus jeden, czyli y to trzy x odjąć pięć. W kolejnym kroku wybieramy punkty, czy właściwie wyznaczamy x, a obliczamy y, w ten sposób otrzymujemy punkty, czyli podstawmy sobie na przykład minus dwójkę pod x, trzy drugie razy minus dwa to minus trzy, minus trzy odjąć dwa to minus pięć oraz jeszcze może dwójkę, trzy drugie razy dwa to trzy, trzy odjąć dwa to będzie jeden, czyli mamy minus dwa i minus pięć tutaj, no i punkt dwa, jeden w tym miejscu łączymy, no i to będzie pierwszy wykres. Jeżeli chodzi o drugi wykres, to podstawmy sobie na przykład minus jeden pod x, czyli mamy minus trzy odjąć pięć minus osiem, a następnie jakąś liczbę dodatnią, czyli na przykład trójkę. trzy razy trzy to dziewięć, odjąć pięć, cztery. No i zaznaczmy te punkty, czyli mamy minus jeden i osiem punkcik tutaj, a następnie trzy, raz, dwa, trzy, cztery tutaj. No i zobaczymy, czy nie trzeba będzie tej prostej jeszcze troszkę przedłużyć, no bo musimy to sobie o, w ten sposób połączyć, no ale widać, że akurat trafiliśmy, także w tym punkcie nam się te dwie proste przecinają, chociaż oczywiście pamiętajcie, że wykres tej prostej także no tutaj gdzieś dalej biec nam będzie i w tą, i w tą stronę to oczywiście możemy sobie przedłużyć. No dobra, odczytajmy współrzędne punktu, czyli na x-ach mamy dwójkę, na y-ach jedynkę, czyli tak, x jest równy dwa, y jest równy jeden, to będzie nasze rozwiązanie. Następnie rozwiążmy sobie także ten układ równań algebraicznie, może metodą przeciwnych współczynników. Ja sobie gdzieś tutaj go przepiszę.
żeby Wam było wygodniej. No i zaraz go rozwiążemy. No dobra, żeby mieć liczby przeciwne, czy y, liczby przeciwne przy x-ach, tak, te współczynniki, no to wystarczy pomnożyć jedno z równań przez minus jeden. Wówczas otrzymamy minus trzy x dodać dwa y równa się minus cztery. Przepiszemy drugie równanie, równa się pięć, no i możemy już dodać równania stronami. Minus trzy plus trzy to będzie zero, tu mamy jedynkę, czyli dwa odjąć jeden to będzie jeden, czyli y. Minus cztery plus pięć to będzie jeden, mamy wyznaczonego y. Następnie wybieramy dowolne równanie, na przykład to, i w miejsce y podstawimy jedynkę. Mamy zatem trzy x odjąć jeden równa się pięć, trzy x to będzie pięć plus jeden, czyli sześć. Obie strony dzielimy przez trzy, zatem x jest równy dwa. Mamy x, mamy y, zapisujemy rozwiązanie, no i sprawdźmy, czy będzie nam się zgadzało. No tutaj także mamy dwójkę oraz jedynkę. Przejdźmy teraz do podpunktu D. Może zmieńmy, zmienię kolor na czarny z powrotem. No i najpierw rozwiążemy ten układ równań metodą graficzną, czyli już wiemy, co zrobić. Musimy doprowadzić oba te równania do takiej postaci. I w sumie fajnie byłoby, gdybyście teraz spróbowali sami rozwiązać ten układ równań metodą graficzną i dopiero później zobaczyli, czy wasze obliczenia są poprawne. No dobra, czyli tak, y zostawmy, równa się dwa x plus cztery, a tutaj minus dwa y równa się minus dziewięć x odjąć trzy. Jeżeli chodzi o pierwsze równanie, no to tutaj widzicie, wszystko jest w porządku, mamy y, natomiast tutaj mamy minus dwa y, czyli obie strony tego równania musimy podzielić przez minus dwa. Zatem y to będzie dwa x plus cztery, a tutaj y to dziewięć drugich x plus trzy drugie. No i teraz wybieramy sobie x, obliczamy y. Czyli ja tutaj na przykład wybiorę sobie minus dwójkę w miejsce x, czyli dwa razy minus dwa to minus cztery, minus cztery plus cztery to będzie zero. No i na przykład jeszcze minus trójkę, dwa razy minus trzy to minus sześć, minus sześć plus cztery to minus dwa. No i może jeszcze po dodatniej stronie weźmy sobie, no niech to będzie na przykład jedynka. dwa razy jeden to dwa, dwa plus cztery da nam sześć. No i te punkty zaznaczmy. Mamy tak, minus dwa, zero, minus trzy, minus dwa, no i jeden raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tutaj. Łączymy.
I to będzie nasz wykres. No dobra, jeżeli chodzi o tą drugą prostą, no to postarajmy się, żeby tutaj nie było ułamków, czyli na przykład ja sobie w miejsce x podstawię, no niech to będzie minus trzy. No to jeżeli podstawimy, no to obliczmy. Mamy tak, dziewięć drugich razy minus trzy pierwsze plus trzy drugie. Więc tak, tutaj mamy dziewięć drugich razy minus trzy pierwsze, czyli dziewięć razy trzy to będzie dwadzieścia siedem drugich. Oczywiście na minusie. No i mamy plus trzy drugie, czyli tutaj otrzymamy minus dwadzieścia cztery drugie, czyli otrzymamy minus dwanaście, czyli mamy minus trzy minus dwanaście. Natomiast podstawmy sobie jeszcze może trójkę, czyli mamy tak dziewięć drugich razy trzy pierwsze plus trzy drugie, czyli dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem drugich plus trzy drugie, czyli mamy dwadzieścia siedem plus trzy, trzydzieści drugich, czyli piętnaście. No dobra, spróbujemy to sobie zaznaczyć. Liczby będą duże, może to sobie poczekajcie, zmażę, żeby wszystko mi się zmieściło. No i punkt pierwszy, minus trzy, minus dwanaście, czyli mamy minus trzy i dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, minus dwanaście tutaj i trzy, piętnaście, no to będzie dosyć wysoko. Czyli mamy trzy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tu jest dziesięć. No poszalałam, jeszcze pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dopiero tutaj. No i to należy sobie połączyć. Poczekajcie te dwa punkty, ale sądzę, że już tutaj znajdziemy sobie punkt przecięcia bez problemu. No, zobaczcie, znowu trafiłam w sumie, czyli tu nam się te dwie proste przecinają, czyli musimy odczytać współrzędne tego punktu przecięcia. Czyli tutaj na osi x-ów mamy jedynkę, na osi y mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No więc zapiszmy, x to jeden, y jest równy sześć. Przepiszmy sobie może jeszcze raz ten układ równań, czyli mamy y odjąć dwa x równa się cztery oraz dziewięć x odjąć dwa y równa się minus trzy. No i rozwiążemy go na przykład metodą przeciwnych współczynników, czyli zamienimy sobie najpierw wyrazy miejscami, żeby nam się zgadzało z tym, co mamy tutaj, czyli najpierw minus dwa x, później y równa się cztery, to przepiszmy. No i żeby mieć liczby przeciwne przy y na przykład, no to musimy obie strony pomnożyć przez dwa, czyli tutaj minus cztery x plus dwa y równa się osiem, a tutaj dziewięć x minus dwa y równa się minus trzy.
Czyli dodajemy równania stronami. Minus cztery plus dziewięć to będzie pięć, dwa odjąć dwa to zero, osiem odjąć trzy to pięć. Obie strony dzielimy przez piątkę, czyli x jest równy jeden. Gdy mamy x, wybieramy dowolne równanie. No na przykład to i pod x podstawimy jedynkę, czyli dziewięć razy x, czyli dziewięć razy jeden to dziewięć. Odjąć dwa y równa się minus trzy, czyli minus dwa y to minus trzy, odjąć dziewięć, czyli minus dwa y to będzie minus dwanaście. Obie strony dzielimy przez minus dwa, czyli y jest równy sześć. Zapisujemy odpowiedź, x równa się jeden, y jest równy sześć. Spójrzmy jeszcze na podpunkt E. Tutaj także najpierw zacznijmy od metody graficznej, czyli najpierw doprowadzamy równania do takiej postaci, czyli tutaj mamy minus trzy y równa się minus dwa x plus sześć, a tutaj dwa y równa się cztery trzecie x odjąć cztery. Żeby pozostał nam sam y, pierwsze równanie dzielimy przez minus trzy, natomiast drugie przez dwa. Czyli tak, y to będą dwie trzecie x, odjąć dwa, no bo sześć podzielić przez minus trzy, a tutaj mamy y równa się, dzielimy przez dwa, czyli tak naprawdę mnożymy przez jedną drugą, cztery trzecie razy jedna druga to będą cztery szóste, czyli dwie trzecie x, minus cztery podzielić przez dwa to będzie minus dwa. No i teraz zauważcie, że otrzymaliśmy dokładnie takie same równania. I to, i to równanie, i to równanie mają takie same wzory, czyli oczywiście no, otrzymamy wykresy, które będą się pokrywały. Jeżeli na przykład wybierzemy sobie tutaj minus trójkę, no to obliczmy y. dwie trzecie razy minus trzy to minus dwa, minus dwa odjąć dwa to minus cztery. No i na przykład jeszcze trójkę, czyli dwie trzecie razy trzy to będzie dwa, dwa odjąć dwa to będzie zero, czyli mamy tak trzy, zero tutaj, minus trzy, minus cztery w tym miejscu. No i jeżeli chcemy narysować wykres tej drugiej prostej, no to oczywiście no możemy wybrać te same punkty, otrzymamy dokładnie ten sam wykres, czyli wykres tej drugiej prostej nam się będzie pokrywał z tą, a więc to oznacza, że jest to układ równań nieoznaczony i ma on nieskończenie wiele rozwiązań. Jeżeli chcemy rozwiązać sobie ten układ równań metodą algebraiczną, no to przepiszmy sobie może najpierw układ.
Czyli mamy minus cztery trzecie x plus dwa y równa się minus cztery. No to teraz tak, doprowadźmy to sobie do takiej postaci, aby mieć współczynniki liczby przeciwne przy y. Czyli tutaj mnożymy przez dwa, to będzie minus sześć. No a później tutaj musimy pomnożyć przez trzy, no bo będziemy mieli minus sześć oraz sześć, czyli liczby przeciwne. No to tak, cztery x odjąć sześć y równa się dwanaście, a tutaj mamy minus cztery x razy trzy, czyli minus cztery x, dwa razy trzy to będzie sześć y, równa się minus dwanaście. No i dodajemy równania stronami, czyli tak, tutaj otrzymamy zero, tutaj także otrzymamy zero, dwanaście odjąć dwanaście to zero, czyli po obu stronach nam wyszła prawda, tak? Mamy tutaj, y, otrzymaliśmy prawdę, o tak może to powiedzmy, czyli to także oznacza, że jest to układ równań nieoznaczony, który posiada nieskończenie wiele rozwiązań. No i w końcu nadszedł podpunkt F. Rozwiążmy także najpierw metodą graficzną, czyli doprowadzamy sobie oba równania do takiej postaci, zobaczcie. Czyli tutaj mamy, że trzy y równa się minus x plus dziewięć, a tutaj y to będzie minus jedna trzecia x odjąć trzy. Jeżeli chodzi o to drugie równanie, wszystko jest super, natomiast tutaj musimy podzielić sobie przez trójkę. Czyli y, tu oczywiście mamy minus jeden, czyli otrzymamy minus jedną trzecią x, dodać trzy, a tutaj mamy minus jedną trzecią x odjąć trzy. Czyli zauważcie, co nam się tutaj pojawiło. Mamy dokładnie takie same współczynniki przy x-ach, natomiast różne wyrazy wolne. A to będzie oznaczało, że to jest układ równań sprzeczny, który nie posiada rozwiązań. No ale to sobie sprawdźmy. Czyli podstawmy w miejsce x minus trójkę, a później trójkę. Czyli tak, minus jedna trzecia razy minus trzy to będzie jeden. jeden plus trzy to cztery. Minus jedna trzecia razy trzy to minus jeden plus trzy to dwa. Czyli mamy punkt minus trzy i raz, dwa, trzy, cztery tutaj oraz trzy, dwa w tym miejscu, czyli zaznaczymy i możemy to sobie połączyć. Oczywiście no, ta prosta tutaj dalej y, powinna być tak przeciągnięta, no bo wiemy, że w tych punktach oczywiście wykres nam się kończyć nie będzie. Podobnie tutaj podstawmy minus trójkę i trójkę. Minus jedna trzecia razy minus trzy to jeden, jeden odjąć trzy to minus dwa, minus jedna trzecia razy trzy to minus jeden odjąć trzy, minus cztery.
No i zaznaczmy te punkty, czyli mamy minus trzy, minus dwa, pierwszy punkt, trzy minus cztery, raz, dwa, trzy minus cztery tutaj. No i jak spojrzycie, no te dwie proste będą równoległe. A więc jeżeli proste są równoległe, no to oznacza, że oczywiście nigdzie nam się nie przetną, czyli nie będzie punktu wspólnego, a więc jest to układ równań sprzeczny, który nie posiada rozwiązań. Gdybyśmy chcieli ten układ równań sobie rozwiązać algebraicznie, no to przepiszmy najpierw, jak on wygląda. Czyli może już przenieśmy sobie tą minus jedną trzecią x na lewą stronę, a tą trójkę przenieśmy na prawą. Równa się minus trzy, tak, żeby to po prostu sobie uporządkować. No to żeby były tutaj liczby przeciwne przy, przy y, to pomnóżmy sobie to dolne równanie przez minus trzy, czyli mamy trzy y plus x równa się dziewięć, a tutaj minus trzy y odjąć jeden x, czyli odjąć x równa się dziewięć. No i dodajemy równania stronami. Tu mamy zero, tu również, czyli po lewej stronie mamy zero, a tutaj dziewięć plus dziewięć to jest osiemnaście, czyli oczywiście wyszła nam tutaj sprzeczność. Układ równań jest sprzeczny, nie posiada rozwiązań.